Patrycja, początek rundy w waszym wykonaniu fantastyczny, później trzy arcy trudne spotkania, w których nie udało się za dużo ugrać. No i wracacie do siebie jako faworyt tego spotkania. Powiedz mi, jakie nastawienie drużyny przed tym spotkaniem?
Dzień dobry, tak dokładnie te trzy mecze były dla nas wymagające, ale myślę, że w pewien sposób nas zahartowały i teraz będzie nam się lepiej grało, będziemy mogły powalczyć o, o te trzy punkty, strzelić bramki i wygrać u siebie.
No właśnie, i wracacie na ten swój domowy stadion, czyli na naturalną nawierzchnię. Powiedz mi, to będzie miało jakieś znaczenie dzisiaj?
Jak najbardziej. Ja na przykład bardzo lubię grać tutaj, bo jest naturalna nawierzchnia i ten klimat tutaj tak jakby nam służy, że tak powiem. Mam też w pamięci taki jedno, ten jeden mecz, pierwszy inauguracyjny z Bydgoszczą, gdzie na trybunie zasiadło pięćset osób. Był fajny klimat, właśnie fajna pogoda. Co prawda dzisiaj troszkę, troszkę nam przeszkadza, może, może przeszkodzić deszcz, ale mam nadzieję, że niedługo te obostrzenia zejdą i będą też kibice nas wspierać z trybuny.
No i teraz takie pytanie bardziej o twoją osobę. Od początku sezonu jesteś czołową zawodniczką nie tylko na boisku, ale też poza. Jesteś kapitanem. Powiedz mi, jak ty się w tym sezonie czujesz? Cały czas, można powiedzieć, będziesz to ciągnąć. Kontuzja ostatnio delikatna, słyszałem. Natomiast przed dzisiejszym spotkaniem w stu procentach gotowa?
Ja czuję się jak najbardziej optymistycznie, jestem nastawiona, czuję się dobrze. Liczę, że po prostu teraz będziemy bardziej pewne siebie. Mimo jest, jest w nas trochę taki niedosyt z tych, z tych spotkań wcześniejszych, dlatego mam nadzieję, że wykorzystamy teraz swój potencjał i ja i cała drużyna będzie się cieszyć z trzech punktów dzisiaj. Mam nadzieję i wierzę w to bardzo.
No to myślimy, że mimo tej brzydkiej pogody dzisiaj jednak słońce wyjdzie nad drużyną A P LOTOS i życzę zwycięstwa.
A dziękuję bardzo.